Witam, Daniel Borak, Ślężańskie Miody. Dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o najważniejszej rzeczy, jaka jest w ulu, czyli o królowej. Dzięki królowej tak naprawdę istnieje cały ul. To ona jest odpowiedzialna za to, że kolonia cała żyje dalej, to ona składa jajka, to ona dzięki swoim feromonom steruje całą rodziną. Jeżeli tych feromonów jest troszeczkę mniej, no to słuchajcie, pszczoły są na tyle cwane, że one czują, że ta matka coś jest nie taka, jak one by tego bardzo chciały. One sobie w tym czasie wyhodują młodą matkę, inną, tą wymienią. No, pszczoły są cwane, ale generalnie wróćmy do królowej. Królowa jest e, niesamowita, bo składa praktycznie e, około dwóch do trzech tysięcy jajek dziennie, a e, i dzięki niej tak naprawdę ta kolonia cała funkcjonuje. Czyli jeżeli na przykład nieuważny pszczelarz zimą gdzieś poszedłby, tak jak teraz jest zima na, na dworze, matce pszczelej coś by się stało, no niestety jest bardzo duża szansa na to, że nasze pszczoły rozluźnią kłąb, o którym Wam mówiłem wcześniej, bo ta pszczoła, ta matka pszczela zwiera całe, całe pszczoły wokół siebie, tworząc ten kłąb. Jeżeli nie ma matki, te pszczoły się rozchodzą po całym ulu, no i niestety nie są w stanie zagwarantować sobie ciepłoty, więc po prostu zamarzają. No niestety tak czasami jest, ale matka pszczela generalnie jest, słuchajcie, kluczem. Jeżeli matka pszczela, o, to jest też wina tego, że niektóre pszczoły kiedyś, teraz niekiedy też są, są agresywne. Jeżeli pszczoły są bardzo agresywne, to znaczy, że matka pszczela jest taka, no dość, dość agresywna sama w sobie, pochodzi z jakiejś takiej rodziny bardzo agresywnej i dlatego te, te geny są przekazywane dalej i nasze pszczółki są albo złośliwe, takie, że nie pozwalają nam podejść do ula, albo są łagodne jak baranki i możemy je pogłaskać po ich futerku. Ale słuchajcie, czas już skończyć, bo moja królowa już w domu jest, czeka na mnie i słuchajcie, jeżeli ja nie wrócę, ja jestem taki truteń, to, to wiecie, może być ciężko. Dlatego udostępnijcie ten filmik dalej, polecajcie go. Już niedługo wracamy z kolejnym nagraniem i przedstawię Wam kogoś wyjątkowego. Reportera prosto z Filadelfii, który dla nas relacjonuje bardzo wiele ciekawych tematów. Trzymajcie się.